Siemano! Dobra. Hej, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Style Digger. Dzisiaj będziemy mówić o tym, co w blogach szafiarskich, ale nie tylko, najważniejsze, czyli o zdjęciach. Dostaję bardzo dużo maili i sporo komentarzy z pytaniami o to jakiego aparatu używam do robienia zdjęć, jakiego obiektywu używam, kto mi robi zdjęcia, więc postanowiłam Wam o tym opowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chodzi o aparat, to używam takiej zwykłej amatorskiej lustrzanki. Takiej. Jeżeli chodzi o obiektyw, to do tej pory używam takiego ogniskowej 40-150 mm od następnych zdjęć szykują się zmiany. Jeżeli chodzi o to, kto robi mi zdjęcia, to zwykle jest to mój chłopak, który wcale nie jest profesjonalnym fotografem, albo jest to mój brat, który też nie jest profesjonalnym fotografem. Czasami jest to też moja mama, która tym bardziej nie jest profesjonalnym fotografem. Czego to dowodzi, że nie trzeba mieć ani nadzwyczajnych umiejętności, ani też nadzwyczajnych pokładów pieniędzy, żeby zrobić bardzo fajne zdjęcia na bloga. Czekaj, sekunda! Eee... Ważniejszy od samego aparatu, od samego body jest obiektyw. Taką klasyką szafiarskiej fotografii jest stałoogniskowa 50. Jest uniwersalna i pozwala na uzyskanie pożądanego efektu rozmazanego tła, o którym za chwilę powiem. Obiektyw to jednak dosyć spory wydatek, ale możemy to obejść poprzez kupienie sobie do swojej lustrzanki w takiej przejściówki która pozwoli nam na mocowanie do naszego współczesnego aparatu old obiektywów, takich jak ten. Proszę. Chodzą na Allegro po kilkadziesiąt złotych, robią świetne zdjęcia, z tym, że trzeba się nastawić na to, że wszystkie funkcje będziemy musieli ustawiać ręcznie, ale myślę, że tak czy siak jest to bardzo, bardzo dobre rozwiązanie. Jeżeli chodzi o rozmazane tło, o którym wcześniej wspomniałam, to aby taki efekt uzyskać, potrzebujemy kilku rzeczy. Przede wszystkim stałoogniskowy obiektyw. Nie jest to konieczne, bo ja na przykład używałam do tej pory obiektywu, z dumami też dawałam radę, ale jest wtedy dużo, dużo łatwiej. Po drugie, ogniskowa. Im dłuższa ogniskowa, tym łatwiej o taki efekt. Po trzecie, przysłona. Im mniejsza wartość przysłony i tym samym im krótszy czas, tym łatwiej jest nam uzyskać taki efekt. Kolejna rzecz, czyli odległość od fotografowanej osoby. Im bliżej jesteśmy, tym łatwiej, dlatego na zbliżeniach często to tło jest dużo bardziej rozmazane. I jeszcze jedna rzecz, czyli przestrzeń znajdująca się za osobą fotografowaną. Im tej przestrzeni jest więcej, na przykład pusta ulica, tym tło będzie bardziej rozmazane. Są Karol Paciorek. Jeżeli chodzi o sam proces robienia zdjęć, to ważna jest poradnia. Teraz jest długo jasno, więc nie ma z tym problemu. Najkorzystniejsze światło do robienia zdjęć jest wcześnie rano, albo wieczorem przed zachodem słońca, bo wtedy zdjęcia nie wychodzą takie płaskie, jak robione w południe. Jeżeli chodzi o pozycję względem słońca, to najbezpieczniejsza jest taka, kiedy osoba fotografowana ma słońce z boku, bo kiedy robimy zdjęcia ze światłem, to znaczy kiedy fotograf ma światło za plecami, wtedy Nasza modelka, bądź model, będzie potrzebowała okularów słonecznych, bo inaczej wszystkie zdjęcia wyjdą ze zmrużonymi oczami. Z kolei, jeżeli robimy zdjęcia po słońce, to może się okazać, że nic na nim nie widać. Chociaż, jeżeli zrobimy to umiejętnie, to może to dać bardzo, bardzo fajny efekt. Ważna jest też dobra perspektywa. To znaczy najlepiej, jeżeli obiektyw trzymamy na wysokości mniej więcej pasa osoby fotografowanej. Jeżeli trzymamy obiektyw aparat za wysoko, wtedy wyjdą nam krótkie nogi i wielka głowa jeżeli będziemy trzymać go nisko, za nisko. Wyjdą nam długie nogi i mała główka. Także taką najbardziej naturalną pozycją jest tak mniej więcej w połowie, aparat w połowie ciała modela. Albo modelki. Warto też zadbać o kadr. Albo i nie. Albo i nie. Bardzo ważne jest też tło, ponieważ bardzo znacząco wpływa ono na odbiór zdjęcia. Fajnie jest, jak tło jest w jakiś sposób dopasowane do stroju. To znaczy, nie, nie podobają mi się na przykład zdjęcia dziewczyny w delikatnej sukience w piatki w jakiejś starej fabryce z dardzewiałymi łańcuchami. Ale z drugiej strony trzeba też zwracać uwagę na to, żeby nie wtopić się w tło. Na przykład nie robić zdjęć w beżowej marnacy i beżowej sukience na tle beżowej ściany. Chociaż, są przypadki, kiedy wygląda to fajnie. Dobrze jest też zadbać o kadr, zanim zaczniemy robić zdjęcia. Warto rozejrzeć się, czy nie ma gdzieś w okolicy jakiegoś kosza, z którego wysypują się śmieci, zdechłego gołębia, ani żadnych takich rzeczy. Kiedyś zdarzyło mi się, że musiałam wyrzucić do kosza całą sesję zdjęciową, znaczy całą serię zdjęć na bloga, ze względu na to, że jak się okazało, na komputerze miałam za sobą napis Legia Pane, czy cokolwiek innego, którego w żaden sposób nie dało się usunąć. Warto jest też poszukać inspiracji na blogach, które mają naprawdę naprawdę dobre zdjęcia. Dla mnie wzorem idealnej szafiarskiej fotografii jest Alex z Sherry Blossom Girls. A jeżeli chodzi o mniej znane blogi, to mogę Wam polecić MS z bloga Ostatnie Ostatniezania! I do domu! To tyle. Na dzisiaj chciałam Was jeszcze tradycyjnie zaprosić na mojego facebooka facebook.com. Na styledigger.pl, na styledigger.blogspot.com oraz do pisania maili na joanna.glawiozom.ba.gmail.com. Aaaaaah! Jestem Executive Okej. Okay. No się ma! <laughs> no się. Siem ma, <laughs> Dobra. Hm? Hej, witam Was!